Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki dość drażliwy temat, a mianowicie o tym, jak mając do czynienia z pewnymi ludźmi ciągle i ciągle, wpływać na ich zachowanie głównie w stosunku do nas, ale nie tylko, tak zwaną metodą pozytywnego wzmacniania. Niektórzy z Was oczywiście powiedzą, ha, ta metoda pozytywnego wzmacniania to jest tak naprawdę metoda tresury. No ale okej, no to jest kwestia tego, jak to nazwiemy. Tak czy inaczej, my to ciągle robimy, jeżeli nawet to jest tresura, tak tak patrzymy wokół siebie, to mamy ciągle treserów i tresowanych, czasem te role się zmieniają i bardzo dobrze jest działać świadomie, wiedzieć, co się dzieje, potrafić to rozpoznać i umieć zobaczyć, czy ktoś próbuje nas wytresować, czy my może niechcący kogoś tresujemy. Jeżeli kogoś tresujemy niechcący, to warto też zobaczyć, czy przypadkiem nie tresujemy go w taki sposób, który nam zaszkodzi. Dlatego właśnie dzisiaj o tym sobie porozmawiamy. Niezależnie od naszego podejścia do tego tematu tresury, czy też wpływania na kogoś metodą pozytywnego wzmacniania, no warto się w tym rozeznawać, bo nawet jeżeli tego nie chcemy stosować, albo stosujemy bardzo rzadko, tak na przykład jak ja robię, o czym za chwilę, to dobrze jest rozpoznawać takie rzeczy, żeby, żeby rozpoznać, że ktoś próbuje w jakiś nieetyczny sposób, szkodzący nam sposób wpłynąć na nas. To jest pierwsza rzecz. No a po drugie, no czasem trzeba to stosować w stosunku do kogoś innego. I tutaj bardzo Was proszę, podstawowa rzecz, działajcie absolutnie etycznie i w sposób, który będzie dla tej drugiej strony korzystny. Korzystny. Nie próbujcie tresować nikogo do tego, żeby te działania, żeby te działania potem były, jego zachowania były na jego niekorzyść, bo tak naprawdę to się obróci przeciwko Wam. Pamiętajcie, jak się mówi, karma is a bitch i lepiej tutaj z tym nie zadzierać. Także bardzo proszę, jeżeli kogoś tresujecie, to kiedy stosujemy to w sposób etyczny. Najlepiej oczywiście, jeżeli nie ma takiej konieczności. Na przykład ja takich rzeczy praktycznie nie muszę robić, bo od bardzo dawna dobieram sobie ludzi, nie tylko tych, z którymi mam do czynienia prywatnie, i są to ludzie, z którymi się nie zawsze zgadzam, ale z którymi bardzo się szanujemy i mamy bardzo interesującą wymianę poglądów, działań i tak dalej, i tak dalej. Ale też na przykład mam w tej chwili samych sympatycznych klientów. Wszyscy moi klienci to są sympatyczni, ciekawi ludzie, że jestem po prostu bardzo zadowolony, że my z nimi coś robimy. Z niektórymi to tak naprawdę pracuję bardziej dla przyjemności robienia czegoś ciekawego niż dla pieniędzy i tam absolutnie nie ma konieczności tresury. Ale mogę sobie wyobrazić, że u niektórych z Was, albo nawet u wielu z Was, może taka konieczność wystąpić. Kiedy to może wystąpić?
Pierwszym przypadkiem, kiedy warto wiedzieć, jak kogoś można lekko podtresować, to jest sytuacja, jeżeli z jakiegokolwiek powodu nie możesz kogoś wyrzucić ze swego życia, a ten człowiek ma jakieś bardzo destruktywne zachowanie, szczególnie zachowanie w stosunku do ciebie. Dlaczego w stosunku do ciebie? Bo w tresurze znacznie łatwiej jest zmienić zachowanie drugiego człowieka w stosunku do mnie, niż jego zachowanie w stosunku do świata. O tym warto pamiętać, bo bardzo wiele, szczególnie młodych ludzi, zwraca się do mnie z pytaniem, mówię, dobrze, mam rodziców w twoim wieku, jak ty, Alex, albo nawet młodszych, oni jakieś kompletnie beznadziejne podejście mają, co mogę zrobić, żeby im otworzyć oczy? Tutaj byłbym bardzo ostrożny, tutaj byłbym bardzo ostrożny i jeżeli nie musicie, to nie zmieniajcie ogólnego nastawienia drugiego człowieka, bo jakie mamy prawo zresztą twierdzić, że nasze wyobrażenie akurat dla niego jest lepsze. Ja takiego prawa nie mam i tego nigdy nie robię. Ale jeżeli macie kogoś, z kim się z jakiegoś tam powodu rzeczywiście nie możecie rozstać, na przykład rodzice, to wtedy oczywiście warto popracować nad tym, żeby przynajmniej w stosunku do was ich zachowania były nieco inne i o tym też za chwilę też porozmawiamy. Innym przykładem może być sytuacja, jak na przykład pracujesz w takim miejscu pracy, którego w tej chwili nie możesz zmienić i masz szefa, z którym ci się bardzo źle współżyje, który być może ma jakieś własne problemy, rozgrywa to na tobie, to jest częsty przypadek. Albo masz kolegów, których nie możesz wyrzucić z twego pokoju czy z twego, czy z twojej firmy i tak samo ich zachowania są z twego punktu widzenia destruktywne. Tu tak samo można spróbować troszeczkę tych ludzi podtresować. Jeżeli macie trochę cierpliwości i macie z nimi wystarczająco dużo interakcji, to w ciągu maksymalnie kilku miesięcy można to bardzo radykalnie zmienić. No i ostatni przypadek, bardzo ważny. Jeżeli mówiłem wcześniej na początku, że my tresujemy wszystkich innych i nas tresują inni, czy chcemy, czy nie. I bardzo często zdarza się, że wytresowaliśmy, wytrenowaliśmy innych ludzi na zachowania, które są dla nas bardzo niekorzystne z jakichś tam powodów. Na przykład ktoś się przyzwyczaił, że może nas nie szanować, ktoś się przyzwyczaił, że może przychodzić za późno, ktoś się przyzwyczaił do różnych innych rzeczy i nam to bardzo przeszkadza, a z jakiegoś powodu nie możemy tego człowieka po prostu puf odstrzelić z naszego życia. No to tutaj tak samo tresura bardzo się przydaje, aczkolwiek jest to już troszeczkę trudniejsze zadanie, bo jak żeśmy kogoś wytresowali w jedną stronę, no to teraz trzeba powstrzymać to najpierw i zawrócić w drugą. No ale o tym też sobie porozmawiamy. Pierwszą rzeczą, z którą musimy sobie poradzić, to jest błędne przekonanie większości ludzi, że tresura polega na tym, że karasz obiekt tresowany za błędy. Zrobi coś nie tak, to już mu po paluchach. To widać zresztą w działaniach bardzo wielu rodziców, nauczycieli i niestety też menedżerów.
To jest bardzo poważny błąd z wielu powodów. Po pierwsze, kara tak naprawdę nie ukierunkowuje osoby tresowanej w tym kierunku, gdzie chcesz ją poprowadzić. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, kary, żeby były skuteczne, no to przeważnie muszą, musi być eskalacja. Dlaczego? No bo się obiekt tresowany do tych kar po prostu przyzwyczaja. Weźcie sobie taki przykład. Jeżeli większość z Was wsadziliby na kilka dni do więzienia, byłoby to duże przeżycie, prawda? Byłaby to kara, faktycznie, no jest problem. Ale gdyby wsadzili do więzienia kogoś, kto pół życia spędził już w więzieniach, no to mu jest wszystko jedno, to żaden efekt kary tak naprawdę. Dlatego bardzo uprzedzam Was, zwracajcie dużą uwagę na to, żeby nie próbować wpływać na postępowanie innych ludzi poprzez karanie. Czasem trzeba zablokować czyjeś postępowanie, ale to działamy po to, żeby zablokować tu i teraz, a nie po to, żeby ukarać potem. To jest bardzo ważna różnica. Stosowanie kar jako metody tresury jest też bardzo niebezpieczne, jeżeli chcemy to stosować w stosunku do kogoś, kto ma nad nami jakąś przewagę albo władzę. Na przykład w stosunku do szefa albo, albo innych osób, które tak naprawdę no, mogą nam zrobić w ten czy inny sposób krzywdę. Dlatego nie karajcie. Znacznie lepszą metodą jest tak zwana metoda pozytywnego wzmacniania. Wzmacniamy pozytywne zachowania i zaraz o tym sobie porozmawiamy, jak się za to zabrać. Jeżeli chcemy wpłynąć na kogoś metodą wzmacniania pozytywnych zachowań, to najpierw musimy zrobić parę małych przygotowań. Pierwsze przygotowanie to musimy sami sobie sprecyzować, jakiego właściwie zachowania z drugiej strony oczekujemy. I tutaj chodzi teraz o zachowanie końcowe, czyli do czego chcę doprowadzić proces z tym człowiekiem, żeby on się ze mną w jakiś określony sposób zachowywał. To jest bardzo ważne, bo jak za chwilę zobaczycie, to nie jest tak, że on od razu będzie się zachowywał tak, jak chcemy, ale jak wiemy dokładnie, w jakim kierunku idziemy, to będziemy mieć bardzo dobre kryterium, jakie jego zachowania nagradzać, a jakich zachowań nie nagradzać. Do tego musimy to wiedzieć. No i oczywiście druga sprawa, musimy się zastanowić, jakiego rodzaju nagrodę możemy zastosować. No tu są nagrody różne. To są niekoniecznie rzeczy jakieś finansowe czy materialne, ale to mogą być pochwały, to może być serdeczność, to może być chęć pomocy, takie tego typu rzeczy, prawda? To nad tym warto się zastanowić. Tak naprawdę, co dla tego człowieka może być nagrodą? To jest bardzo istotne, no bo chcemy na tego człowieka wpływać, no to musimy mu dawać nagrody, które dla niego mają znaczenie. To bardzo trudno powiedzieć teraz tak ogólnie, co to ma być, no ale jak napiszecie w komentarzach jakieś szczególne przypadki, to ja chętnie zajmę się tym w jakimś następnym odcinku. Dobrze? Jak już mamy te dwie rzeczy, I mamy, pamiętajcie, to działa tylko jak mamy interakcję z tym człowiekiem, czyli nie, że się spotykamy raz na dwa miesiące, raz na rok, tylko jak częściej mamy z nim coś do czynienia. Jak mamy te dwie rzeczy, to teraz robimy coś, próbujemy tego człowieka przyłapać na tym, że robi coś w dobrym kierunku. Czyli nie robimy typowego błędu też wielu menedżerów czy wielu rodziców, którzy mówią, ok, jeżeli druga strona zachowa się dokładnie tak, jak ja tego oczekuję, tak jak ja potrzebuję, to dostanie nagrodę. No to możemy bardzo długo czekać, jeżeli ta zmiana ma być istotnie znacząca. Prawda? Tutaj trzeba się zastanowić nad tym, powiedzieć, dobra, jakie zachowanie, jakie zachowanie jest krokiem we właściwym kierunku. Na przykład załóżmy, że mam kogoś, kto się notorycznie spóźnia pół godziny, no i z różnymi wymówkami zresztą któregoś dnia przychodzi tylko dwadzieścia minut później, to już w tym momencie należy to zauważyć i powiedzieć, o fajnie, że, że jesteś wcześniej niż zazwyczaj. W jaki sposób dać mu do zrozumienia, dać mu tą nagrodę. To będą bardzo różne rzeczy, ale tutaj jest bardzo, tu jest bardzo istotna sprawa właśnie, żeby na to zwracać uwagę. Nie czekajcie, aż obiekt tresowany zrobi dokładnie to, co od niego chcecie. Popatrzcie, czy on już się rusza chociaż trochę w odpowiednim kierunku. Jak już trochę, od razu trzeba wzmacniać. To jest bardzo ważna rzecz. Ja Wam za chwilę podam to na przykładzie tresury różnych zwierząt. To sobie przełożycie potem na, na rozmowę i interakcję z innymi ludźmi. To przyłapanie drugiej strony na tym, że robi wreszcie coś chociaż troszkę dobrze, to może iść tak daleko, że pomagasz jej w tym, że pomagasz jej w tym osiągnięciu, w cudzysłowie, sukcesu z tego punktu widzenia. I to Wam pokażę na przykładzie tresury papug. Jeżeli ktoś z Was był kiedyś na przykład na Gran Canarii, tam jest Palmitos Park, tam jest takie, taka, takie, taki pokaz papug, które wykonują różne sztuczki. Między innymi jest papuga, która bierze małą piłeczkę do dzioba, idzie z tą piłeczką i wrzuca do koszyka. I teraz pytanie, jak taką papugę można wytresować na to, żeby ona to robiła? No, generalna zasada jest taka, przyłap na tym, że robi coś dobrze. Co będzie największym, pierwszym widocznym sukcesem tej papugi? No, większość ludzi mówi, no jak ona weźmie tą piłeczkę do, do dzioba. Nieprawda, to możesz bardzo długo czekać, zanim ona sama z siebie jakąś tam piłeczkę weźmie do dzioba. Tak naprawdę pierwszym sukcesem, który trzeba nagrodzić, to będzie to, jak ona tym, tej, tym dziobem tej, papug-, tej piłeczki dotknie. Prawda? Takie rzeczy. No i teraz oczywiście znowu możemy bardzo długo czekać, aż ta papuga sama z siebie tej piłeczki dotknie. To co trzeba robić? Trzeba jej w tym pomóc. Bierzemy tą piłeczkę, dotykamy dzioba papugi i natychmiast dajemy jej ziarenka jako nagrodę. I powtarzamy to kilka razy. I jeżeli papuga jest dość inteligentna, pamiętajcie, im bardziej inteligentne stworzenie, tym łatwiej się tresuje. Papuga jest dość inteligentna, więc szybko złapie to, żeby dostać ziarenko, to musi dostać, to musi dotknąć dziobem tej piłeczki.
No i teraz oczywiście, jak ona to robi, to też to nagradzamy, ale w którymś momencie trzeba podnieść poprzeczkę wyżej, w ten sposób, że trzeba zobaczyć, jak to zrobić, żeby ona ten dziób otworzyła, jak dotyka i tak dalej, i tak dalej. Ciekawsze to będzie przy tresurze orek, o czym powiem za chwilę, bo tam jest bardzo dużo elementów, które orki są ssakami inteligentnymi, bardzo dużo elementów, które możecie wykorzystać. W każdym razie zwróćcie uwagę, ona sama z siebie nie wpadnie na to, żeby dotknąć dziobem piłeczki, to ja jej tą piłeczką dotykam dzioba i nagradzam za to. Zastanówcie się, jak to można przełożyć na praktykę z waszymi różnymi znajomymi, z ludźmi, z którymi macie do czynienia. Ok? No, bardzo ciekawe. No dobrze, ale obiecałem wam, że powiem wam, jak się tresuje ssaki. Na przykład orka. Orka, wiecie, to jest ssak morski, bardzo inteligentny, bardzo niebezpieczny, rozpędza się chyba do pięćdziesięciu na godzinę, samiec może ważyć kilka ton. I jak byliście kiedyś w jakimś oceanarium, gdzie są orki, to widzicie dziwną rzecz, że te orki nie tylko nie pożerają, że tam pływają ludzie w tym basenie i te orki nie tylko nie pożerają tych ludzi, ale wręcz przeciwnie, wykonują ich polecenia. Hej, to jest ciekawe, prawda? Jeżeli weźmy, przełożymy to na sytuację, <laughs> na sytuację życiową, no to możecie sobie wyobrazić, że różni niebezpieczni ludzie z waszego życia, szefowie czy jacyś inni tam, że możecie to osiągnąć tak, że, że oni będą wykonywać pewne swoje, wasze polecenia. Pamiętajcie, cały czas to trzeba robić w etyczny sposób. No ale teraz jak się tresuje orkę? Weźmy jako przykład orkę, którą chcemy wytresować na to, żeby na sygnał, wyskoczy, na sygnał dźwiękowy, żeby wyskoczyła z basenu i wskoczyła na nowo. Jak to zrobić? No, trzeba znowu się zastanowić, co ja chcę z tą orką zrobić i jaki będzie pierwszy krok orki, który ona bez problemu może zrobić, a jednocześnie będzie to krok we właściwym kierunku. I to się robi w ten sposób, że w tym basenie, gdzie pływa orka, stosunkowo blisko dna, rozpina się linę. I teraz patrzymy, co orka robi. Jak orka przepłynie pod liną, to nic się nie dzieje. Jak orka przepłynie nad liną, dostaje natychmiast rybę. Dlaczego ta lina jest nisko, blisko dna? No, żeby orce było łatwo osiągnąć pierwszy sukces. O, cały czas ten cały trik na tym polega. Trzeba ułatwić maksymalnie osiągnięcie pierwszego sukcesu, zrobienie pierwszego właściwego kroku we właściwym kierunku. No i orka jest inteligentnym człowiek, stworzeniem, <laughs> człowiekiem, nie? Inteligentnym stworzeniem i bardzo szybko łapie, że jak chce rybę, no to wystarczy, że przepłynie nad tą liną. No to co wtedy robimy? Dobrze się domyślacie. Podnosimy tą, tą linę w tym basenie trochę wyżej. No i od tego momentu nie nagradzamy już, jak ta orka płynie na tej samej głębokości co wcześniej, ale pod liną, tylko musi faktycznie popłynąć nad liną. No i tak powtarzamy to tak długo, aż lina leży na powierzchni. Jak lina leży na powierzchni, to orka jest fizycznie w stanie się tak rozpędzić, żeby wyskoczyć i przeskoczyć przez tą linę, prawda? No to jest stosunkowo szybko mamy ten element, że ona łapie, że, no musi, że ta lina jest krytyczną rzeczą, więc ona musi nad tą liną jakoś się przemieścić i mamy już orkę, która wyskakuje z basenu. Ale jeszcze, to jest jeszcze nie wszystko, bo ja chcę jeszcze, żeby ona to robiła na sygnał. <laughs> Wtedy mogę oczywiście w ogóle linę zwinąć. Orka już, orka wyskakuje z basenu, dostaje sobie swoją rybę. I teraz trzeba co znowu zrobić? Jak to zrobić, żeby ona wyskakiwała tylko na sygnał? I znowu niektórzy mówią tak, no daję sygnał i patrzę, czy orka wyskoczy, jak nie wyskoczy, to nie dostanie ryby. To może znowu długo trwać. To trzeba zrobić odwrotnie. Trzeba obserwować orkę i zobaczyć, kiedy ona tak czy inaczej szykuje się do skoku i w tym momencie dać sygnał. I dać jej natychmiast rybę. I powtórzyć to parę razy tak, żeby ona bardzo szybko skojarzyła, że ona dostanie rybę tylko wtedy, jeżeli będzie, jeżeli będzie sygnał. No i jak to dobrze zrobiliśmy, to wyćwiczyliśmy bardzo niebezpieczne zwierzę na to, żeby na sygnał dźwiękowy robiła sobie skok z wody i wskakiwała z powrotem. Oczywiście tam jest znacznie więcej bardziej skomplikowanych trików, ale co do zasady to bardzo podobnie się podchodzi. I jak się teraz zastanowicie nad tą historią, to spróbujcie się zastanowić, jak można takie doświadczenie przełożyć na sytuację z życia codziennego z ludźmi, z którymi masz ciągle do czynienia. Oczywiście o całym procesie łatwiej się opowiada niż to przeprowadzić w praktyce. I tam trzeba uważać na typowe błędy, jakie się popełnia. Pierwszy typ, bardzo rozpowszechniony błąd, to jest błąd, nawiasem mówiąc, wychowawczy też, jak ludzie chcą kogoś wychować, to jest nieprecyzyjny cel do osiągnięcia. Bo jeżeli ja nieprecyzyjne, mam nieprecyzyjne wyobrażenie tego, jakie zachowanie drugiej strony chcę osiągnąć, to będzie mi bardzo ciężko skutecznie znaleźć te minimalne pociągnięcia, posunięcia drugiej strony, które do niego prowadzą, a musimy te nagradzać, bo inaczej będziemy długo czekać. Druga rzecz to jest to, że my nie dostrzegamy subtelnych zmian na lepsze, które idą we właściwym kierunku. To jest to nastawienie bardzo wielu ludzi, nie będę nagradzał, jak to nie jest w stu procentach. A to nie jest tak. Nagradzaj już, jeżeli jest pięć procent, bo wcześniej było zero. Tylko potem rób eskalację tych progów, przy których nagradzasz. To jest bardzo istotna sprawa. I trzeci, bardzo ważny błąd to jest nagradzanie niepożądanych zachowań. Takie coś czasem widzicie w hipermarkecie. Jest jakaś kobieta z małym dzieckiem i taki dialog. Dziecko mówi, kup mi zabawkę, nie? A mama albo babcia mówi, nie kupię ci, kupiłem ci dwa dni, kupiłam ci dwa dni temu. A dziecko mówi, kup mi zabawkę. A ona mówi, nie, nie kupię ci. I dziecko podnosi głos, zaczyna krzyczeć i dla świętego spokoju ta mama albo babcia kupuje zabawkę. Jakie zachowanie właśnie wzmocniliśmy? No dokładnie odwrotne od tego, do tego, które chcieliśmy osiągnąć, prawda? To jest bardzo typowy błąd. To jest dokładnie tak samo, jak na przykład w pracy kolega się spóźnia i ja to toleruję, to, to też jest bardzo niedobra sprawa, jeżeli coś takiego robimy.
To nie wzmacniajcie niepożądanych zachowań. Czasem to wzmacnianie polega, wystarczy, że polega na tym, że my po prostu nie reagujemy. Jeżeli ktoś w interakcji z nami okazuje nam brak szacunku, na przykład, i my zachowujemy się tak, jakby nigdy nic, jakby nic nie było, no to wzmacniamy takie zachowanie, bo jeżeli ktoś nam okazuje brak szacunku, to on chce przez to mieć jakąś korzyść dla siebie, prawdopodobnie się lepiej poczuje. Jak my nie zareagujemy, no to on właśnie dostał nagrodę. Tego nie wolno robić. Tutaj też uprzedzam, szczególnie bardzo wiele kobiet ma tą słabość, że pozwala drugiej stronie na traktowanie się takie, że tak naprawdę należałoby tego człowieka odstrzelić, nie, nie fizycznie, ale ze swego życia, a jak już nie ma innej możliwości, to koniecznie przetresować go na zupełnie inne zachowanie. Jak pomyślicie, to takie same metody tresury jak z tą orką można zastosować z powodzeniem, na przykład do zmiany zachowań osób, które w jakiejś hierarchii stoją powyżej nas, chociażby szefów czy kontrahentów. W takim przypadku trzeba oczywiście robić to ostrożnie, niemniej to jest tak samo skuteczne. Naszych uczestników Kliniki Negocjacji uczymy w razie potrzeby też i takich rzeczy, pod warunkiem, że mają przekonanie, że będą oni to etycznie stosować. Wiedzcie też, że umiejętne budowanie relacji prywatnych i biznesowych prowadzi do tego, że nie trzeba w ogóle używać takich metod, co jest generalnie najlepszym rozwiązaniem. Na przykład takie rozwiązanie funkcjonuje w moim życiu. No ale by do tego dojść, to warto nauczyć się wszystkiego, co opisałem w książce Sukces w relacjach międzyludzkich. Link do strony macie poniżej i bardzo polecam zacząć od tego. Ale jak już mamy jakąś niekorzystną sytuację z kimś, z kim mamy ciągle do czynienia i ciągłe problemy, no to możecie go trochę podtresować. Bylebyście robili to w etyczny sposób. Bardzo Was o to proszę. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia.